Siemanko, z tej strony Buła z masłem, Bartek i Artur. Dzisiaj pokażemy Wam w naszym nagraniu nasz trening, jak wygląda nasz trening, co robimy, jak nasze treningi się różnią oraz porozmawiamy sobie w przerwie na temat treningu, na temat szeroko pojętej fizjoterapii. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Artur, co dzisiaj będziesz robił na treningu?
Ja dzisiaj postaram się popracować nad zakresem zgięcia wyprostu mojego kręgosłupa. Spróbuję sobie porobić jakieś nowe albo i te sprawdzone aktywacje mięśnia zębatego, pośladkowego. Popracuję biodrem, popracuję nad zgięciem stawu ramiennego i trochę się pobawię.
Okej, czyli generalnie nie ma treningu siłowego, tylko mobilizacja, zwiększenie zakresu ruchu.
Tak, powiedzmy, że bardziej rehabilitacja ciała, praca nad zakresem.
A dlaczego tak robisz? Dlaczego tak pracujesz? Dlaczego tak trening układasz?
Przede wszystkim dlatego, że gdzieś tam w treningu siłowym za dużo braków mobilności powychodziło. Wiązało się to z bólem i żeby zapobiec temu bólowi i przyszłej kontuzji, sobie trochę odszedłem od tego treningu siłowego, co mi się w sumie spodobało, dlatego zostałem na dłużej właśnie w tym treningu takim szamańskim. Zresztą zobaczycie, o czym mówię.
Szamanizm.
Tak jest.
Natomiast jeżeli chodzi o mój trening, ja jadę siłowo. Dzisiaj górę mocno będę robił. Wyciskanie na klatkę na ławce poziomej w trzech seriach po 4 powtórzenia, mocno siłowo. Dzisiaj mam akurat 102 kg na sztandze. Oprócz tego będę się podciągał przed klubem i robił wszelkiego innego rodzaju ćwiczenia właśnie związane z treningiem upper body. Zobaczycie, pokażemy Wam nagrania. W międzyczasie, tak jak powiedziałem już wcześniej, będziemy sobie rozmawiać, poruszać jakieś ciekawe tematy. Także zostańcie z nami, piąteczka.
Oglądajcie.
No dobra, no to lecimy. Bench pressing na początek. Zobaczcie, jak mój setup wygląda, przygotowanie się do wyciskania. Generalnie mam dwa sposoby podchodzenia pod sztangę. Teraz Wam pokażę jeden z nich, zobaczcie.
Gdzieś tam bardziej wolisz.
Wsuwam się za sztangę, 10 cm, stopy mocno ustabilizowane, biodra to samo.
W terenie.
Odsuwam się od słupków, ściągam przez to łopatki do siebie i do dołu przede wszystkim, żeby najszerszy włączyć. Wzrok mam mniej więcej 5 cm za sztangą. Łapię sobie w mojej ulubionej, najbardziej stabilnej, silniejszej pozycji dłonie na sztandze do wyciskania.
Ale tam też
Na wdechu wyciągam sztangę mięśniami najszerszymi głównie.
w ogóle nie lubiłem się. To już potem
No i tak jak widzieliście, mocna praca plecami, najszerszymi grzbietu, mocno nogi wbite w ziemię. Teraz też czułem, że za mało otwierałem uda na zewnątrz, nie pomagałem sobie pośladkami, nie transportowałem energii z dolnych partii ciała do górnych, ale spoko, w miarę poszło.
Ciężko będzie to wytłumaczyć, bo ja robię tak naprawdę poizometryczną relaksację na poprawę zgięcia w stawie ramiennym i przy okazji, ty już nagrywasz?
Tak.
To nie jest izolowany problem, <laughs> więc nie zajmujemy się tak jak na większości kanałów tylko najszerszy grzbietu, który jest rotatorem wewnętrznym, tylko klatka piersiowa, bo naszym masztem jest kręgosłup i to on głównie. Jeśli jest po prostu w pogłębionym zgięciu, a więc kifozie, to choćbyśmy nie wiem jak mobilizowali inne części stawów czy mięśni, na przykład stawy ramienne, to problemem głównym jest kręgosłup, a później dopiero idziemy w stronę obwodu, a nie na odwrót. Nie zajmujemy się obwodem w stronę kręgosłupa. Dlatego w tym ćwiczeniu...
Czyli jednym słowem będziesz pokazywał teraz swój szamanizm.
Tak, dokładnie.
Zobaczcie, to mój notes z planem treningowym. Zobaczcie teraz na Artura.
Najpierw zostanę w tej pozycji około 1,5-2 minuty. To będzie pasywny zakres rozciągania.
Człowieniu, to ja idę serię zrobić.
Moje łokcie będą ustawione na abmatce.
Mobilizować. Na tyle, żebyś chociaż
Ręce daję za głowę, odrywam pępek od podłoża i w tej pozycji na razie czekam, aż początkowe rozciąganie w obrębie okolic najszerszego grzbietu po prostu zniknie. I teraz tak, za chwilę przejdę sobie do aktywnego rozciągania, mając pępek wciągnięty w stronę kręgosłupa, oderwany od podłoża. Będę wbijał z całej siły przez 10 sekund łokcie w podłoże, czyli w te abmatki, a klatkę piersiową mocno w ziemię. Ciężko być może to wytłumaczyć, zrozumieć. Za dużo się tutaj nie będzie działo, zobaczycie, że się będę trząsł. Robię to 10 sekund naprawdę na maksa. Pilnuję, by nadgarstki były w wyproście względem przedramion. Po takich 10 sekundach pchania łokciami w ziemię będę starał się przez 10 sekund unieść te łokcie do góry. To mi się nie uda, bo specjalnie mam abmatki po to, by być właśnie w zakresie, w którym chcę się rozciągnąć, ale już samo wzbudzenie impulsu tego mięśnia do większego zgięcia da mi efekt rozluźnienia i zmobilizowania się właśnie, powiększenia tego zakresu. Czyli tak, chowam głowę między ramiona, odrywam pępek poprzez napięcie brzucha, wbijam klatkę piersiową mocno w ziemię, staram się spłaszczyć kifozę w odcinku piersiowym i teraz na 10 sekund bardzo mocno wbijam łokcie w ziemię.
Też wtedy właśnie przyjmuję pracę czy tam naprężam powięzi.
Dużo mięśni się tam kompensuje, to właśnie
I 10 sekund minęło. Staram się unieść łokcie w tej pozycji. Cały czas mam napięty brzuch, klatkę wbijam w ziemię.
Tak samo jak też uczy się biegunów, właśnie, że to był już przód.
Ale się trzęsiesz ty.
To też gdzieś tam jest błędem, nie?
I luz. Takich serii mógłbym wykonać 2-3 z progresywnym pogłębianiem tego zakresu. W drugiej takiej serii bez żadnej przerwy znowu przeszedłbym do 1,5-2 minut rozciągania pasywnego, gdzie mój kij skierowałbym jeszcze dalej za głowę. Znowu po 2 minutach, 1,5 minuty wbijałbym łokcie mocno w ziemię, po czym po 10 sekundach starałbym się je unieść i tak po 2-3 seriach zobaczycie naprawdę fajny rezultat w postaci mobilizacji, powiększenia się zakresu. Tylko pamiętajcie, by później ten zakres zgięcia nieco większy, który uzyskacie, i tak przepracować w obojętnie tak naprawdę jakim to ćwiczeniu, z większym, mniejszym ciężarem, ale przede wszystkim kontrolą motoryczną, bo jeśli jej nie będzie, to dalej popracujemy kompensacją.
Szamanizmu Artura, <laughs> ciąg dalszy.
Artera, to jest szaman Arter.
Szamana Artur dzisiaj jest. Artur, co robisz? Opowiadaj, mordo.
Ciężko połączyć opowiadanie. Staram się mobilizować odcinek piersiowy do rotacji, lędźwiowy również. W tym lędźwiowym jest mało rotacji fizjologicznie, ale popracuję całymi segmentami. Czuję mocne rozciąganie, bo wcześniej mając przodu pochylenie miednicy, ta rotacja w odcinku piersiowym zawsze będzie malutka, licha, bardzo zaburzona. Właściwie jej nie będzie, będzie kompensowana. No i staram się poprzez użycie ciężaru tutaj te mięśnie aktywować. Specjalnie nie podnoszę ciężaru ponad głowę czysto, bo tego zakresu nie ma, on nie istnieje. Więc robię i tak to poprzez kompensację. Wolę używać zakresu ruchu krótszego, ale prawidłowego albo kontrolowanego przez moje ciało.
Ja po serii podciągania jestem dętka, ale Artur, szaman, ma znowu coś do powiedzenia.
Tak. To, co teraz robię, to nie są rzeczy, które sam wymyśliłem. One gdzieś tam pojawiają się na zagranicznym YouTubie. I tak samo tak naprawdę jak wy, gdzieś tam informacje sobie szukam, oglądam filmiki, staram się naśladować osoby tam z tego właśnie YouTube'a zagranicznego, więc mogę w tym ćwiczeniu popełniać błędy, bo jest to powiedzmy moja interpretacja na podstawie tego, co widziałem. FRC szkolenia aktualnie nie są dostępne w Polsce. Wiem, że można je robić w Manchesterze, gdzieś tam za granicą.
Zobaczcie, będę sobie przechodził ze zgięcia. Zobaczycie pogłębioną kifozę w moim odcinku piersiowym, z którą właśnie sobie walczę. I kontrolowanie krąg po kręgu, tego widać nie będzie. Ja sobie to staram wyobrazić sobie, że krąg po kręgu ze zgięcia będę przechodził do wyprostu, tak by ten prostownik w odcinku piersiowym aktywować, a nie aktywować za to mięśni międzyłopatkowych do retrakcji, bo one często kompensują ten za słaby prostownik w odcinku piersiowym. Ok, jestem w zgięciu. Mocno rękami ściskam piłkę, barki do protrakcji prowadzę, klatkę mocno w tą piłkę wbijam, tworzę łuk z całego mojego kręgosłupa i teraz krąg po kręgu wyobrażam sobie, że przechodzę do wyprostu, skupiając się na odcinku piersiowym najbardziej, tak by tą kifozę spłaszczyć.
Zaraz piła pęknie, ty. Izometrycznie?
No powiedzmy, że izometrycznie, chociaż mimo, że tam ruch występuje. Najlepiej byłoby to wykonywać z drugą osobą, która gdzieś tam rękami pokazuje nam, który teraz segment powinien się zginać bądź prostować, bo mógłbym tą sekwencję wykonać teraz powrotnie. Trzeba to zrobić tak naprawdę na sobie, trochę tego skupienia świadomości ciała potrzeba, ale naprawdę daje to fajne efekty. Jak się zrobi kilka razy źle, to później zaskakuje nas to ćwiczenie i to, jak fajnie rozluźnia nam wszystkie segmenty.
Artur, co wyprawiasz tym razem?
Męczymy ten prosty uda, który jest mocno przykurczony.
Przykurczony i spięty.
Spięty, no.
I to jest co, na zasadzie punktu spustowego to robisz?
Tak naprawdę szukam punktów najbardziej bólowych. Po takim rolowaniu popracuję sobie aktywacją pośladkowego, grupy kulszowo-goleniowej, czyli antagoniści tego prostego uda, tak żeby mięśnie osłabione cały czas wzmacniać równolegle z tym, jak sobie rozluźniam tutaj zbyt mocną czwórkę.
Go. Lecę sobie teraz military press, czyli wyciskanie żołnierskie nad głowę w zakresie powtórzeń 10. 3 sety mam takie do zrobienia pod kątem nadbudowania masy mięśniowej. I teraz, jak zobaczycie na filmie, będę robił to bez tempa, szczególnie bez wolnej ekscentryki, mimo tego, że jestem na etapie budowania masy mięśniowej. Pewnie zadajecie sobie pytanie dlaczego. Ano z tego względu, że mam dosyć niski testosteron, jeżeli chodzi o mój organizm. Nie będę w stanie się regenerować po bodźcu związanym z dłuższą fazą rozciągania mięśnia, czyli w tym momencie właśnie opuszczenia sztangi w dół. To samo tyczy się na innych ćwiczeniach. Na razie eksperymentuję tylko z wyciskaniem na klatkę na jednym ćwiczeniu i tam mam fazę ekscentryczną 2 sekundy, natomiast tutaj, tak jak zobaczycie, tempo ruchu jest szybsze.
Mocniej podwijaj tą miednicę. Jak widzicie, trochę przeprostu jest w przejściu tak piersiowo-lędźwiowym.
Tak, przeprost, ale robię go też z tego względu, żeby wyłapać fajnie środek ciężkości ciała, żeby sztanga szła w jednej linii do góry, żeby nie było czegoś takiego, że podczas wyciskania ona mi ucieka do przodu, a dopiero potem, kiedy mijam czoło, wchodzę agresywnie głową do przodu i ona dopiero wraca na swoją prawidłową linię toru. Staram się odchylić klatkę piersiową, łopatki, po to, żeby ta sztanga poszła w jednej linii do góry. Tak jak widzieliście przed chwilą moje wyciskanie nad głowę, z Arturem przed chwilą zaczęliśmy rozmawiać na temat przeprostu w odcinku piersiowo-lędźwiowym, czyli tym mniej więcej odcinku. W trakcie wyciskania nad głowę miałem delikatny przeprost w tym miejscu. Jak najbardziej się z tym zgadzam, bo to czułem. Natomiast swoim napięciem mięśni, pośladkiem przede wszystkim, kiedy miednica poszła do tyłu pochylenia, napięciem całej górnej części grzbietu, moich łopatek, mięśniami najszerszymi grzbietu, byłem świadomie w stanie kontrolować wykonanie tego ruchu.
Okej, dobra, wykroks w przód, prawa noga.
Wiadomo, jeżeli tam byłby maksymalny ciężar, byłoby to na pewno delikatnie niebezpieczne.
Dłoń od wewnątrz, rotacja piersiowej.